Co to Ferguson jest, że on tak cały czas krzyczy?
No ten zawór tak działa.
Co to gada?
Lepszych nie ma. Nie? Ci chyba zgięły trochę tam.
No niestety tu możecie zobaczyć sporo takich cegieł i kamieni, bo tu był teren podnoszony do kontenera. O Jezu. I tu było z podwórka nawiezione ziemi. I ta ziemia niestety, ale nie była w pełni czysta. Trochę się tutaj takich cegieł trafiło. No, no a tak wygląda deszcz w tym roku. O Jezu, widzicie, jakie bryliska potrafią być? I pod kontener. Tu coś chyba ziemniaki średnio leciały. No bo tak dziwnie wchodzi. Chociaż w sumie tu od kontenera chyba jest ten cień. I przez to tak zbytnio nie chcą rosnąć. Słońca mało. No. Trzeba po trochę wybierać, po trochę i będzie ok.
Co?
No nie tu nie tak,
No się tak... No ja wiem, on właśnie tak dziwnie, on tak tym najpierw tym, tym górnym daje, a później ten większy tym, tym.
nie zepsute.
Nie wiem, no takie teraz masz sprzedaże, no. Taki ten oryginalny czy jakiś tam to parę stów kosztuje. To zobaczyć, jak będzie zły, no to najwyżej reklamacja. No. Wiesz, jeszcze jest ten twój, co ci kupowałem, taki sam. Jak będzie chodził tak samo, no to... Pod przyczepę? Dobra. O, moi drodzy, siadamy, możecie zobaczyć czterysta dwieście cztery motogodziny. A, czekajcie, bo to moje. Za dużo rękawiczek zaraz tu będzie. W ogóle trzydziecha trochę lepiej rusza, posłuchajcie. Bo widzicie? Fajnie, płynnie rusza. Wcześniej trzydziecha miała taki, taką tendencję do skakania. Ona tak ty, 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 tak ruszała. Jest to związane z tym, że wymieniłem ee, te sprężyny rozrządu. E, Boże, sprężyny rozrządu, ty. To, to już mistrzostwo świata. E, sprężyny docisku, moi drodzy, robiłem. A ogólnie to widzicie trzydziechę po naprawie z rozrządem, bo to jednak to widzicie trochę inaczej. Przodem? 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 O, i teraz widzicie, fajnie, płynnie to chodzi. Jeszcze. O. Ładnie, płynniutko rusza. Tą ławkę trzeba zabrać. No, a ogólnie to tata się bawił, wytynkował ten budynek, jak widzicie, został już pomalowany. Chodnik jest częściowo zrobiony, no i działamy dalej z tym. E, działamy dalej z, e, z podwórkiem. Teraz krawężnik z drugiej strony. Kurde.
Mm. Widzę, że działa.
Podjedź tu!
Co?
Podjedź tu!
No, muszę te przy aucie się przestawić trochę. No tu się nie przejadę zbytnio tak. Weź tą ławkę zabierz.
A co ty chcesz zrobić?
No mam ci tym postawić tu.
To podjedź do tyłu i podjedź bliżej.
No ale to ławkę zahaczę. Dobra, musiałem odłożyć kamerę, bo mi dwie ręce były potrzebne. No widzicie tak jak tutaj jak to wygląda. Tu robimy mały przekop teraz. Możecie zobaczyć, tu jak się kamienie dwa wyciągnąłem. Tu widzicie jest krawężnik, ten jest akurat pęknięty. Tu będziemy wstawiać krawężnik od samego końca. Tu mamy e, kruszec, czyli taki można powiedzieć gruz, który jest mielony. Te, e, rok temu, jak wiecie, było tutaj to e, wyłożone, jest to ubite. Fajnie tu można przejeżdżać, nawet tir dwadzieścia cztery tony naczepa bez problemu tutaj przejeżdża. E, no a teraz jeszcze widzicie, tutaj musimy ten metr z boku dorobić. Tutaj trzeba będzie posypać takim ładnym białym kamyczkiem, dać krawężnik. Tutaj mama ma kwiatki, tutaj sobie przerobi, zrobi, ale no widzicie, trzeba to powybierać. Tu jeszcze po starym budynku są cegły, pełno tego wszystkiego, jeszcze jakiegoś złomu, dużo rzeczy można tutaj znaleźć. No i jak już tu porobimy krawężniki, tam się skończy, to tu musimy mm, tłuczeń kupić na całe podwórko. Tam jeszcze wjazd ogólnie widzicie, tak jak mówiłem, z Ursusa został e, przywieziony. Stary budynek Ursusa w Gorzowie właśnie, który był mm, z giełdy, e, został e, zburzony. Później tak samo to zostało zmielone i sprzedane jako gruz. I my właśnie mamy znajomego, który to akurat mielił i żeśmy u niego zamówili, przywiózł nam tutaj właśnie dwie wanny e, tego kruszca, który jest właśnie betonem po Ursusie. No, a tu na całe podwórko, tak jak widzicie, ten gruz jest taki brzydki. Przywieziesz taki ładny, fajny tłuczeń. Wyrobi się. No ja już dzisiaj namachałem trochę z tymi cegłami. No, jakbym robił to co ty, to by poszło szybciej, ale tu same cegły. No to dużo gorzej. No. I ten, i tu się ładnie wysypie, tu będzie na równo, tam jeszcze trzeba dolać betonu, tu poogarniać resztę. No ale stopniowo się wszystko zmienia, tak jak widzicie. Dobra. Lecę na tą łopatę, żeby nie było. <laughs> Trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia, cześć.